Siema, siema. Sobota, bierzemy się znowu za Fiata. Widzę, że wszędzie jest skidany tą konserwacją, jednak moje obklejanie dużo nie pomogło. No ale to wszystko się umyje. To jeszcze jest żywe. I kupiłem sobie jeszcze dwie puszki, tylko z tego bola. Jeszcze tam gdzieś popsikam, gdzie mi się uda. I bierzemy się za składanie. Myślę się wziąć w pierwszej kolejności za kable, puścić tutaj kable, serwo, pompa, sprzęgła. No zobaczymy, co się uda zrobić. W pierwszej kolejności muszę go troszkę wyczyścić i będziemy działać. Muszę sobie go przygotować jeszcze, bo chciałbym jeszcze może szyby wstawić dzisiaj, jak się uda. Bo ma być znajomy, to, to by my wstawili. Dobra, ja biorę się w pierwszej kolejności za czyszczenie go. Muszę tu trochę posprzątać, bo jest taki bandżaj, że masakra. Jak widzicie, troszkę przybyło w komorze silnika. Tak samo widzicie lampy pozakładane, a najważniejsze szyby. Szyby są już pozakładane. Akurat brałem się tutaj za sprzątanie i przyjechało dwóch znajomych i tak mu się wzięli za roboty, że szyby praktycznie żeśmy w dziesięć minut wsadzili obydwie. I tak samo tutaj mi pomogli przy komorze silnika. Ani nie zdążyłem tu posprzątać, ani nawet nie było czasu coś dla was nagrać. Jeszcze mam trochę czasu, wziąłem się za spryskiwacze. Będę teraz zakładał tak samo całą przekładnię od wycieraczek. Kliny muszę zamówić od Łady na Allegro i będziemy zakładać. Jestem zadowolony, że te szyby fajnie siadły, więc jest fajnie. Jeszcze kliny jak siądą, super. To wszystko jest upoprane smarem, bo nie żałowaliśmy smaru tam, więc jest fajnie. Wężyki odpływowe tak samo były założone z jednej jak z drugiej strony. No to dobra, zabieram się w tej chwili za przekładnię wycieraczek, za, za te spryskiwacze, tylko muszę je troszkę przepolerować i widzimy się za chwilę.
No jak widzieliście na krótkich filmikach, na zdjęciach, udało się dzisiaj bardzo dużo zrobić. Jeszcze przed chwilą założyłem uszczelkę tutaj klapy, jeszcze jedno muszę poszukać tych krótkich, bo gdzieś leżą. Pewnie gdzieś tu na magazynku, ale sam nie wiem gdzie. Jak za sobotę dużo zrobione. Najbardziej się cieszę z tych szyb, że są już na miejscu. Zaraz jeszcze idę, zamówię nowe kliny, żeby mieć co robić na następną sobotę.
Na dzisiaj już kończę, bo już późno. Tak jak mówię, zawsze jak Wam się filmiki podobają, to oczywiście łapka w górę, zostawcie suba, wtedy wiem, że Wam się to podoba, chce mi się kręcić. Na chwilę obecną Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.